Dzisiaj chcemy rozmawiać o szkodach transportowych, a właściwie dokładnie o wypadkach, no bo wiadomo, że te w przypadku dużych pojazdów także się zdarzają, ale w tym temacie wygląda to chyba zupełnie inaczej niż w przypadku samochodów osobowych.
Zdecydowanie tak. No, szkoda w pojeździe ciężarowym no, z reguły obejmuje większe gabaryty, większą powierzchnię niż w osobówce. Jakie to są szkody, jakiego rodzaju szkody, jak te szkody należy rozliczać, jak dokumentację prowadzić. O tych wszystkich elementach dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać.
Czyli powiedzmy, od czego się zaczyna. No wiadomo, że jest ta najgorsza część, czyli wypadek, to nam się przydarzyło, auto bądź naczepa jest rozbita, no i co dalej?
Kolejnym krokiem jest dostarczenie przez klienta tego rozbitego pojazdu, ciągnika siodłowego, naczepy, przyczepy oraz dokumentacji od ubezpieczyciela. Jeżeli oczywiście taka szkoda będzie podlegać rozliczeniu przez ubezpieczalnię.
I takie szkody oczywiście u Was też są naprawiane, no bo mamy tutaj na przykład za sobą naczepę. Co się w niej dokładnie stało?
W tej naczepie akurat wymienialiśmy przed chwilą ścianę czołową, teraz jesteśmy na ostatnim etapie naprawy tej naczepy. Ściana czołowa to jest ten element, który właśnie widzimy. Tutaj jest stary zdemontowany, nowy element właśnie w tej chwili jest zamontowany. Bardzo często ściany czołowe podlegają uszkodzeniom. Często kierowcy no nie mieszczą się pod wiaduktami, jeżeli niewłaściwą trasę wybiorą. No i po prostu.
W przypadku osobówek często bywa tak, że nawet sam kierowca może sobie usiąść przed komputerem, uruchomić znany portal aukcyjny i właściwie wybierać, przebierać, jeżeli chodzi o elementy karoseryjne, oświetlenie. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o ciężarówki, jak to wygląda, jeżeli chodzi o naczepy?
Jeżeli mówimy o elementach wyposażenia takich eksploatacyjnych, tarcze, klocki, bo zakładamy, że pojazd został uderzony w bok. Jeżeli mówimy o lampach, o poszyciach plandeki z boku, to takie elementy mamy u siebie na miejscu. Natomiast jeżeli mówimy o dużych elementach, no to musimy zamawiać z centrali, bo one nie leżą u nas na stanie magazynowym. Ale oczywiście takie elementy możemy ściągnąć. Ściągnięcie takiej ściany czołowej zajmuje około kilku dni. Czasami, jeżeli to są szyny dachu, czyli te długie podłużnice, to ściągnięcie ich no, zajmuje powiedzmy no, do tygodnia czasu, no ale to jest wszystko podyktowane tym, że trzeba z centrali to przywieźć, zorganizować taki transport, no ale my to robimy i tu nie ma żadnego problemu.
Czyli na miejscu możemy właściwie wrak dostarczyć do Was i Wy to odtworzycie, tak?
My praktycznie możemy zrobić z samochodu wszystko, cokolwiek sobie klient życzy, no przede wszystkim przywrócić jego do stanu sprzed tego wypadku. No i chcielibyśmy dzisiaj właśnie pokazać kilka takich samochodów, które Będziemy naprawiać, bo warto zobaczyć, w jakim stanie takie samochody są rozbite.
Kolejny przykład, kolejna naczepa, tym razem jesteśmy przy chłodni, no i na pierwszy rzut oka wydawałoby się uszkodzenie niewielkie, no bo ile to ma? 30 centymetrów?
Tak, około 30 cm, natomiast to małe uszkodzenie 30 cm, proszę jakby sobie rozważyć, jaki ma wpływ na, jaki mogłoby mieć wpływ, właściwie ma wpływ na towar, który jest przewożony w środku. Towar w chłodni przewożony to są ryby, to są mrożonki, coś, co może nam zaszkodzić i drobne uszkodzenie, a może mieć wpływ na nasze zdrowie.
A jak naprawiamy właśnie taką naczepę? No bo tutaj widać, że to są specjalne panele, czyli wyciągamy ten, zastępujemy go nowym.
Dokładnie, to nie jest tak, że wymieniam całą ścianę, bo wymiana całej ściany miałaby się z celem, to byłyby naprawdę ogromne koszty. Tak też naczepa jest skonstruowana, że można wymienić panele. W przypadku tej naczepy jest to taki panel, w przypadku burtofirany jest to na przykład sama burta pojedyncza. Także no, tak są skonstruowane naczepy Schmitz, żeby można było właśnie elementy drobne wymienić, a nie całą konstrukcję.
No i dzięki temu chyba też zyskujecie na czasie, no bo wiadomo, że te auta i te naczepy pracują, one zarabiają na siebie, więc przestój tutaj jest no niewskazany. Jak szybko daje się naprawić takie uszkodzenia?
Na samym początku oczekujemy na części, które czasami mamy na stanie, czasami jeżeli to są elementy, które musimy ściągnąć z centrali, jest to kilka dni. Przystępując do samej naprawy, potrzebujemy od dnia do kilkunastu dni, w zależności od skali zniszczenia. Jeżeli jest to panel, to na pewno mniej czasu byśmy potrzebowali niż całego sprzętu w ciągniku siodłowym, kiedy jest rozbity zbiornik, kiedy rozbita kabina, kiedy trzeba to wszystko poskładać, powymienić, polakierować. To są takie terminy.
Kolejny przykład, tym razem chciałby się powiedzieć naczepa, a właściwie platforma, no właściwie prawie że kabriolet, dachu tutaj nie mamy. Co się stało w tym wypadku? No i jak zostały sklasyfikowane szkody, które tutaj miały miejsce?
Tak, rzeczywiście w tym momencie mamy kabriolet, ale ten kabriolet jeszcze kilka dni temu był pełnowartościową naczepą, taką jak widzimy chociażby na kolejnym stanowisku. Tutaj akurat nastąpiło uderzenie w boczną krawędź, także kierowca tutaj był poszkodowany i tutaj mówimy o szkodzie z ramienia OC sprawcy wypadku. No, naczepa została uderzona z boku, czyli szyna dachu, ten cały stelaż został skrzywiony, no, przyjął kształt banana wręcz. No i w tym momencie no, musimy go wymienić. To są długie elementy, trzeba zorganizować specjalny, osobny transport.
tych elementów. To już jest ten etap, kiedy działamy właśnie.
Czyli kontaktujecie się z rzeczoznawcą, no i co jest dalej?
Tak, i rzeczoznawca z firmy ubezpieczeniowej od ubezpieczyciela przychodzi do nas, dokonuje oględzin tego pojazdu, naczepa, ciągnik siodłowy, cokolwiek naprawiamy. Na tej podstawie wykonywany, na podstawie właśnie oględzin rzeczoznawcy jest wykonywany kosztorys przez ubezpieczalnię i dopiero w dalszej kolejności my jakby weryfikujemy ten kosztorys, no ponieważ mamy autoryzację i tak naprawdę ostatnie słowo do nas należy. Zweryfikowany kosztorys jest przesyłany do ubezpieczalni i podejmowana jest decyzja ostateczna.
No i chyba najbardziej spektakularny przykład. Teraz widzimy, jak to wygląda w momencie, kiedy zostaje scholowane z wypadku.
Tak, rzeczywiście ta naczepa, którą klient za chwilę do nas dostarczy, bo akurat jesteśmy teraz u klienta, no wygląda jak wygląda i to jest ewidentny przykład, co złego może się stać podczas normalnej eksploatacji naczepy. My oczywiście naprawimy tą naczepę. Dużo zachodu będzie to kosztowało i oczywiście więcej czasu, bo musimy więcej środków tutaj włożyć i naszej pracy, ale zrobimy to, naprawimy. Tutaj i ściana czołowa jest do wymiany, i słupek, i plandeka podarta, kłonice, regulatory, wszystko, wszystko.
I co w tym czasie, jeżeli no, klient chce dalej pracować, on chce dalej jeździć, chce zarabiać, czy wy mu też w jakiś sposób jeszcze ponad to pomagacie?
To jest właśnie plus firmy KM Import, że jeżeli pojazd jest naprawiany u nas, to my nie chcemy klienta zostawić bez butów tak naprawdę. My chcemy jemu udostępnić pojazd i klient ma prawo, może wypożyczyć pojazd, może wypożyczyć naczepę, ciągnik siodłowy i w tym czasie po prostu dalej zarabiać, bo naprawa, a w tym przypadku ona zajmie trochę czasu, no, powodowałaby straty finansowe z tytułu nieuzyskanych przychodów u klienta.
A jak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestię opłacalności? No bo ta naczepa na pierwszy rzut oka wygląda wręcz fatalnie, ale no skoro wy się podejmujecie tej naprawy, to znaczy, że nawet taki wrak się jednak opłaca remontować.
Podjęliśmy decyzję, że będziemy remontować, ponieważ w oparciu o ocenę rzeczoznawcy, w oparciu o naszą wycenę stwierdziliśmy, że no i oczywiście rozmową z właścicielem tego pojazdu, że lepiej będzie zastosować tu nowe elementy, oryginalne, czasami zamienniki, ale będzie to niższy koszt niż nowej naczepy.
No i na podsumowanie prawdziwy rodzynek, ciężarówka właściwie skasowana, nie mamy przodu. Góra też dość znacznie ucierpiała, zbiornik wgnieciony.
To jest akurat ciągnik, który uczestniczył w tej samej kolizji z naczepą, którą przed chwilą widzieliśmy. Firma KM Import, dział serwisu KM Import podejmie się naprawy tego ciągnika. No, naprawa będzie na pewno czasochłonna, bo widać po skali tego zdarzenia, widać, że tutaj jest i szyba, i cały przód, i zbiornik, już nie mówiąc o wnętrzu tego pojazdu, o mechanice, o płynach, o elektronice. Tego jeszcze nie wiemy, co tam jest uszkodzone. To wszystko ogarniemy, naprawimy i nie powinno być żadnego problemu. Będziemy używać części oryginalne, części zamienniki również. To wszystko też zależy od uzgodnień z właścicielem pojazdu. No i od tego, na ile pojazd jest zamortyzowany, bo to też jakby jest uzależnione tutaj od ubezpieczenia.
No właśnie, to wszystko trochę trwa, ale też trochę kosztuje. I tutaj, co ważne, niekoniecznie trzeba chodzić do Was z gotówką po to, żeby taką naprawę rozliczyć.
Chodzenie z gotówką po naprawie takiego pojazdu no mijałoby się z celem. To są często kwoty wielkości kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu tysięcy, biorąc pod uwagę skalę takiego zniszczenia. I oczywiście naprawy szkód transportowych my realizujemy bezgotówkowo. To się odbywa w taki sposób, że ubezpieczalnia otrzymuje od nas fakturę za taką naprawę. Ubezpieczalnia jakby płaci nam kwotę netto, natomiast różnicę między netto a brutto, czyli VAT, to już płaci klient. I to wszystko bezgotówkowo się odbywa.